Dzień dobry Państwu. Ja tytułem wstępu króciutko jakby nakreślę sytuację, w jakiej się znaleźliśmy. Otóż przypominają sobie Państwo wszyscy o pandemii, prawda? Wszyscy to przeżyliśmy. Odbiło się to bardzo negatywnie na polskim przemyśle filmowym, bo nie dość, że produkcja filmowa była jakiś czas wstrzymana, to jeszcze kina zostały zamknięte. No ale na tym skorzystały przede wszystkim platformy streamingowe, które zanotowały olbrzymi rozwój w tym czasie, nie mając konkurencji. Do tego stopnia, że w tej chwili, w zeszłym roku platformy streamingowe osiągnęły w Polsce zysk dwa i pół miliarda złotych, a zysk z kin ubiegłoroczny nie przekroczył miliarda. Także jest to szalenie ważne pole eksploatacji filmów, które my tworzymy i, i, i liczymy na to, że one do publiczności dotrą i przez to, że dotrą do publiczności, też uzupełnią nasze skromne honoraria o tantiemy. siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Parlament Europejski i Rada Unii Europejskiej przyjęła dyrektywę w sprawie prawa autorskiego i praw pokrewnych na jednolitym rynku cyfrowym, czyli, jak to się tłumaczy, o tantiemach z internetu. drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyznaczono ostateczny termin na przyjęcie tej dyrektywy we wszystkich państwach członkowskich Unii Europejskiej. Po roku, dwudziestego czerwca, kiedy już po roku od upłynięcia tego ostatecznego terminu, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa opublikowało projekt ustawy o zmianie ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych i rozpoczęło konsultacje publiczne i międzyresortowe. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pojawił się już po tych konsultacjach nowy projekt ustawy zaktualizowany. Rozpoczęła się druga tura konsultacji międzyresortowych, która skończyła się pod koniec listopada. Żaden resort nie zgłosił zastrzeżeń ani w pierwszej, ani w drugiej turze konsultacji. Projekt ustawy został uznany za uzgodniony i gotowy do przekazania komitetom Rady Ministrów. drugiego grudnia, już po upłynięciu terminu zgłaszania zastrzeżeń i uwag do do projektu ustawy, który zresztą został przyjęty bez tych zastrzeżeń, przyleciał do Polski ówczesny prezes platformy Netflix, Reed Hastings, który podczas swojego krótkiego pobytu zostaje od razu przyjęty przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudę oraz premiera Mateusza Morawieckiego. No, jakoś szybko mu się to udało. Z tego co wiemy, to prezes Telewizji Polskiej Kurski, jak poleciał do Waszyngtonu, nie spotkał się z prezydentem Bidenem jakoś. Po tym, po tej wizycie kancelaria opublikowała krótką notatkę ze spotkania, natomiast kancelaria prezydenta, natomiast kancelaria premiera odmówiła przekazania informacji o przebiegu spotkania. W odpowiedzi na przesłane do K P R M w trybie dostępu do informacji publicznej zapytanie o temat rozmowy premiera z szefem Netflixa, kancelaria odpowiedziała, że nie dysponuje notatką z tego spotkania. Trzy dni po wizycie Reeda Hastingsa w Polsce do Ministerstwa Kultury wpłynęło pismo ministra cyfryzacji, którym był wówczas premier Mateusz Morawiecki. Pismo podpisane przez sekretarza stanu Janusza Cieszyńskiego, bez żadnego uzasadnienia zarzuciło projektowanej ustawie niezgodność z dyrektywą unijną, którą wprowadza. Uwaga została wyjaśniona przez Ministerstwo Kultury i nie zostaje utrzymana, ale doprowadza do dwumiesięcznego zatrzymania prac nad ustawą. W styczniu dwudziestego trzeciego roku projekt ustawy trafia do Komitetu do Spraw Europejskich K P R M i zostaje uznany za w pełni zgodny z dyrektywą unijną. W styczniu dwudziestego trzeciego roku nagle pojawia się nowe pismo, tym razem ze strony Ministerstwa Finansów, podpisane przez wiceministra Patkowskiego, które y, przypomina, że Polska zobowiązała się wobec Unii nie wprowadzać nowych podatków cyfrowych. Bardzo nas to zdziwiło, że wiceminister finansów nie widzi różnicy pomiędzy podatkiem cyfrowym, który jest na rzecz Skarbu Państwa, a tantiemami, które są na rzecz twórców, prawda? To uwaga była absurdalna, no ale oczywiście zamówiliśmy opinię prawno-podatkową, która jej zaprzeczyła. Wysłaliśmy to do Ministerstwa Finansów. W marcu dwudziestego trzeciego roku Komisja Europejska składa do Trybunału Sprawiedliwości Unii skargę na Polskę w związku z niedopełnieniem obowiązku poinformowania Komisji o wdrożeniu dwóch dyrektyw dotyczących praw autorskich, w tym również dyrektywy D S M.
Kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ustawa zgodnie z trwającym trybem legislacyjnym zostaje skierowana do rozpatrzenia przez Komitet Stały Rady Ministrów i znajduje się pod koniec kwietnia w porządku obrad komitetu. W przeddzień, w przeddzień tego spotkania komitetu dotyczącego tej ustawy minister Schreiber zadzwonił do ministra Glińskiego i zawiadomił go, że ten punkt programu spada z porządku obrad. No oczywiście myśmy przecież cały czas obserwowaliśmy ten proces, byliśmy cały czas bardzo zaniepokojeni z tego względu, że, że ta ustawa, że ta dyrektywa spadła. Nasze pisma pozostały bez odpowiedzi. Usiłowaliśmy się porozumieć z panem premierem Morawieckim, prosiliśmy go o spotkanie. No niestety nie, nie dostąpiliśmy tego zaszczytu. Również żadne z naszych pism nie pozostało, nie, nie, nie doczekało się odpowiedzi. W związku z czym e, powzięliśmy podejrzenie o popełnienie przestępstwa urzędniczego, które polegałoby na przekroczeniu uprawnień, czyli bez uzasadnienia zrzucenia z porządku obrad ustawy wprowadzającej dyrektywę, o niedopełnienie obowiązków, czyli nieuzasadnienia w żaden sposób tej decyzji, ani nie podania żadnego powodu do wiadomości naszej i publicznej. W konsekwencji doprowadzenia do tego, że Polska będzie płacić, to znaczy my wszyscy podatnicy będziemy płacić kary do Unii Europejskiej. Czyli została jakby zlekceważona polska racja stanu kosztem polskich artystów, twórców, wzbogaca się amerykański koncern i również kosztem wszystkich podatników, którzy będą płacić kary do Unii Europejskiej, również wzbogaca się amerykański koncern. Nie bardzo widzimy logikę tego postępowania, nie bardzo znamy powód tego postępowania. Chcielibyśmy się tego dowiedzieć, stąd nasze zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, które dziś skierowaliśmy do prokuratury. Ja tyle i pan mecenas może.
Dziękuję, panie prezesie. Szanowni państwo, tak jak wspomniał pan prezes, dzisiaj zostało, zostało złożone w imieniu Stowarzyszenia Filmowców Polskich zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do Prokuratury Okręgowej w Warszawie.
Żeby zrozumieć, na czym polega to zawiadomienie, warto powiedzieć kilka słów o stanie poprzedzającym zawiadomienie. Obecnie obowiązujące przepisy w Polsce um, dopuszczają w istocie wyzysk twórców filmowych, nie zapewniają adekwatnego wynagrodzenia. Jest to społeczna i ekonomiczna niesprawiedliwość, ale jest to przede wszystkim stan niezgodny z przepisami prawa unijnego. Prawo unijne, a konkretnie, e, konkretnie e, dyrektywa o prawie autorskim na jednolitym rynku cyfrowym po prostu zobowiązuje państwo polskie do tego, by wprowadzić e, obowiązek wynagrodzenia tantiemów e, dla twórców od serwisów streamingowych takich jak Netflix. Polska jest jedynym krajem, w który nie, nie implementował tej dyrektywy. Prace trwały nad implementacją dyrektywy, prace trwały nad wprowadzeniem przepisów i te przepisy były już gotowe. I doszło do tego spotkania, o którym mówił pan prezes, premiera Morawieckiego, w tamtym czasie pełniącego obowiązki ministra cyfryzacji, z szefem Netflix, panem Reedem Hastingsem. Trzy dni później nastąpiła radykalna zmiana po stronie władzy politycznej i odstąpiono od wprowadzenia, od implementacji dyrektywy unijnej, do implementacji której raz jeszcze państwo polskie było po prostu zobowiązane. Pani Elżbieta Bieńkowska złożyła wniosek o dostęp do informacji publicznej, żądając informacji, do której każdy obywatel jest uprawniony. Do czego doszło na tym spotkaniu? Jaki był przebieg tego spotkania? Kto prezentował jakie stanowisko? Otrzymała odpowiedź odmowną od Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Ta sytuacja jest bardzo nietransparentna, bardzo niepokojąca. Nie dosyć, że jest stanem bezprawnym to, że nie wprowadzono dyrektywy do polskiego porządku prawnego, nie implementowano jej, ale jeszcze doszło do tego w warunkach, które muszą budzić wątpliwości, które powinny zostać wyjaśnione przez prokuratora. I te wszystkie okoliczności sprawiły, że Stowarzyszenie Filmowców Polskich postanowiło złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego przez przedstawicieli władzy państwowej. Liczymy na to, że prokuratora, prokuratura bardzo pilnie rozpocznie postępowanie karne i zwróci się przede wszystkim do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów o dokumentację i informacje niezbędne do ustalenia przebiegu spotkania z szefem Netflix, z panem premierem Morawieckim i będzie mogła podejmować stosowne decyzje procesowe po uzyskaniu takich informacji. Dziękuję uprzejmie.
Dlaczego to jest ważne dla nas, to może Karolina powie, wiceprezes.
Dobrze. Proszę Państwa, więc brak tantiem z internetu przede wszystkim uderza w młodych twórców i twórców na początku drogi. Muszą Państwo wiedzieć, że w Polsce wynagrodzenia dla twórców są najniższe w Europie i po prostu pozbawienie twórców części ich wynagrodzenia w postaci tantiem spowoduje, spowoduje, że polskiekino po prostu zdechnie. Będziemy mogli oglądać amerykańskie sequele, remake'i. I dla mnie osobiście brak wsparcia kultury to tak, jak byśmy nie wspierali edukacji, ponieważ kultura buduje naszą tożsamość i kim bylibyśmy bez filmów Wajdy czy Agnieszki Holland. Oprócz tych aspektów jest jeszcze aspekt inny, ekonomiczny. Tantiemy z internetu są to pieniądze, które zostają, zasilają polską ekonomię i gospodarkę. Są to pieniądze, które są opodatkowane, a mało tego wydawane w Polsce. W związku z tym nie rozumiem, dlaczego były rząd wspiera wielkie korporacje międzynarodowe, a nie Polaków. Dziękuję.
Że przewodnicząca Koła Młodych Ela Będkowska, która bardzo też lobbuje i walczy o to, żebyśmy w końcu się doczekali uznania, powie, opowie o swojej gehennie.
<laughs> Dzień dobry Państwu. Tak jak już wspomniał tutaj pan mecenas jest, i też wcześniej Grzegorz Wójtowicz, jestem przewodniczącą Koła Młodych i dla młodych filmowców współpraca z platformami jest szczególnie ważna, dlatego też w imieniu Koła Młodych jakby złożyłam zapytanie do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego jeszcze z prośbą o udostępnienie notatki ze spotkania z szefem Netflixa, z ówczesnym. Niestety no, odmówiono mi takiej odpowiedzi i napisano, że nie było takiej notatki, po czym ponowiłam pytanie, zapytałam, czy taka notatka została sporządzona i czy to jest taki standard. Niestety nie otrzymałam odpowiedzi przez rok, bo to pytanie złożyłam w zeszłym roku w marcu. I gdy urząd premiera objął Donald Tusk, ponowiłam to zapytanie i dzisiaj o siódmej trzydzieści trzy dostałam odpowiedź, że takiej notatki nie zidentyfikowano po ponownej kwerendzie.
I nie przekazano takiej notatki też do Wydziału, Wydziału Dokumentów Tajnych czy Zastrzeżonych i że przygotowanie notatek z przebiegu spotkań zagranicznych czy wizyt zagranicznych powinno być standardem i obecnie nim jest. I jakby to nas cieszy, że teraz te standardy się zmieniły. Niemniej jednak chciałabym, żeby Państwo też wiedzieli, że to nie jest tak, że młodzi filmowcy stoją jakoś przeciwko przed platformom streamingowym. Nie. To jest tak, że dla nas współpraca z platformami jest naprawdę ważna, ponieważ otwiera się na debiutantów, pozwala robić im seriale, filmy i, i, i pozwala na szeroką międzynarodową dystrybucję i to jest bardzo ważny partner dla młodych filmowców i też nasza przyszłość, bo to też jest główny kanał dystrybucji dla młodych, młodej widowni, dla widzów w naszym wieku. I, yy, I bardzo zależy nam na tym, żebyśmy też dostawali odpowiednie wynagrodzenie, tak jak dostajemy za dystrybucję naszych dzieł w telewizji, czy, czy w hotelach, czy, czy jeżeli Państwo czasem latają liniami lotniczymi LOT, tam nasze filmy też są wyświetlane i my dostajemy za to tantiemy. <clears throat> Więc część już z platform podpisała takie porozumienia z ZAP-ą, na przykład Cyfrowy Polsat, więc liczymy na to, że, że nowy rząd wprowadzi tę dyrektywę z, z ustawowym obowiązkiem płatności tantiem, gdyż my jako młodzi filmowcy często nie mamy, no mamy słabszą pozycję negocjacyjną i nigdy też nie negocjujemy z platformami, tylko z producentami umowy i to o wiele wcześniej niż na kilka lat przed tym, jak film powstanie, szczególnie reżyserzy i scenarzyści, kiedy nie wiemy, jaki sukces osiągnie nasz film. Często młodych twórców nie stać na, na, na prawników ani na to, żeby skonsultować z doradcą umowę. Dlatego tak ważne jest dla nas to, żeby ten obowiązek płatności tantiem został wpisany w ustawę, bo jako jedyny zabezpiecza nas wszystkich, tych, którzy mają umiejętności biznesowe i tych, którzy są wspaniałymi artystami, ale, ale nie mają takich umiejętności. Także dziękuję bardzo.
Dzięki. No i w konkluzji powiem tyle, że takie kraje jak Francja, Włochy, Grecja, Wielka Brytania, Niemcy budują swoją tożsamość na świecie w oparciu o kulturę przede wszystkim. Poprzedni rząd okazało się, że próbował budować tożsamość w oparciu o Netflixa i Samsunga bardziej niż o polskich twórców kultury. I to nas boli. Uważamy, że to jest wielka niegodziwość wyrządzona środowiskom twórczym w Polsce, które rzeczywiście jednak bardzo się przyczyniają do tego, żeby o Polsce na świecie było słychać, że poza, poza Wałęsą i Lewandowskim to jednak to twórcy kultury są najbardziej znanymi i uznanymi Polakami na świecie i, i mamy nadzieję, że nowy rząd na który wszyscy z tą nadzieją głosowaliśmy gremialnie i popieraliśmy, jak tylko mogliśmy, to zrozumie i odmieni ten nasz los sponiewieranych twórców. Dziękuję bardzo.